A w tym odcinku, wyobraźcie sobie, porozmawiamy o nazistach, o komunistach w Sejmie, o Ukraińcach, kolumbijskich imigrantach, banialukach, niekoniecznie tych opowiadanych w Sejmie, o teorii spiskowych wokół Kongresu Konfederacji, a na koniec o tym, co się wydarzyło w Grybowie. Wiele osób pyta mnie, jak zakończyła się sprawa głosowaniem nad uchwałą o rewolucji 1905 roku. Tak? Przypominam, że tam właśnie bohaterami tej rewolucji był Lenin, Trocki, Dzierżyński, Róża Luksemburg, no i wielu innych komunistów. No, głosowanie i cały pomysł przyjęcia takiej uchwały no, całkowicie skandaliczny i oburzający. Głosowanie no, zakończyło się tym, że praktycznie cały Sejm, oprócz Konfederacji, poparł ten projekt.
Sprawozdanie Komisji Kultury i Środków Przekazu o poselskim projekcie uchwały w sprawie upamiętnienia bohaterów rewolucji 1905 roku w 120. rocznicę jej głosowało 430 posłów, za 397, przeciw 21, wstrzymało się 12. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie upamiętnienia bohaterów rewolucji 1905 roku.
Najbardziej zaskoczyło mnie stanowisko Prawa i Sprawiedliwości. PiS praktycznie w całości poparł tą uchwałę. Wyłamał się jeden sprawiedliwy z PiSu, tak, czyli oprócz Konfederacji Marek Suski też stwierdził, że nie, jego ręka nie da rady, tak, poprzeć tych komunistów. Kilku posłów, bardziej ci z suwerennej Polski, wstrzymało się od głosu, trzeba im to przyznać. Koło Republikanie też się wstrzymało, czyli Paweł Kukiz, tak, i pozostali posłowie. No niestety, no, 22 osoby bodajże tylko i kilka osób wstrzymujących. Cała reszta jednogłośnie praktycznie popiera. Także ja czekam, kiedy tylko następny projekt dotyczący rewolucji 1917, tak, bo brniemy już chyba w jakieś absurdy i komuna wraca, no co tu dużo gadać. Efekt tego jest taki, no, że cała koalicja obywatelska, PSL, Hołownia, PiS, no wszyscy za przyjęciem tej uchwały. Myślę, że to bardzo duży błąd i Lewica, tak, tutaj oczywiście też była za i wszystkie jakby części lewicy, czyli Razem i Lewica, Lewica, tak, Lewica osobno, wszyscy no, zagłosowali za. No i pewnie się cieszą, no, posłowie lewicy, że komuniści wracają do łask. Nawet to gdzieś tam wpadło w przemówieniu posłanki lewicy, że to właśnie czas odczarować tych bohaterów, tych, nie tylko tych z prawej strony, ale też z tej lewej. No to odczarowujemy ich.
Jest w naszej pamięci miejsce i na Witolda Pileckiego, i na Kazimierza Pużaka, i na Annę Walentynowicz, i na Jacka Kuronia.
I na rewolucję 1905, i na Powstanie Wielkopolskie. I Koalicyjny Klub Lewicy z dumą i z radością poprze projekt tej uchwały.
Dodam tylko, że po moim wystąpieniu, tak, no to tam w kuluarach to naprawdę tam wśród posłów PiSu no, była wrzawa bardzo mocna. Skłócili się właściwie między sobą, tak, czy Lenin, czy Dzierżyński, czy to rzeczywiście ten, no posprawdzali chyba na szybko i okazało się, że tak, no, że szli jednak w tym pierwszym szeregu w tej rewolucji 1905 roku. No widać było, że posłowie PiSu mieli duży dylemat, ale chyba jakaś tam klubowa dyscyplina w tej sprawie wzięła górę i postanowili zagłosować za, no, co jest w sumie smutne, no bo myślałem, że PiS jest rzeczywiście jakąś prawicą, tak, a tu się okazuje, że właśnie w takich sprawach drobnych, wydawałoby się historycznych, no pokazuje, że ta lewa strona jest bardzo mocna, a ta prawica to chyba tylko taka metka, żeby się nikt nie zorientował. Rafał Trzaskowski rzucił pomysł, że najwyższy czas odebrać Ukraińcom, niepracującym Ukraińcom 800+, tak, że nie powinni pobierać tego zasiłku. No, rwetes się zrobił niesamowity w Sejmie. Posłowie na szybko, ale co ciekawe posłowie opozycji, tak? Posłowie PiSu zrobili swoją ustawę, która ten socjal odbiera, tak? Sami posłowie PiSu ten socjal przydzielali, przypominam, także tutaj mamy też jakieś ciekawe zjawisko, tak? Chyba posłowie PiSu stwierdzili i PiS w ogóle stwierdził, że jednak z tym socjalem, z tym 800+ dla Ukraińców coś jest nie tak. Popełnili jakieś błędy, skoro nagle chcą likwidować. No ale też Konfederacja złożyła własny projekt. Nasz jest dalej idący, właściwie likwiduje całkowicie socjal i zrównuje prawa z innymi cudzoziemcami, prawa Ukraińców, no bo przypominam, że Ukraińcy mają specjalne prawa. U nas właściwie mają nadawane PESEL-e, tak, są traktowani, no co tu dużo mówić, jak obywatele polscy, mimo że nimi nie są. Także my złożyliśmy taki projekt, który likwiduje te wszystkie przywileje. Usłyszałem, że ostatni, tak, zgłosił się rząd i też jakiś swój projekt przygotowuje. Nie znamy jeszcze szczegółów, na ile czy on będzie mniej radykalny niż ten pisowy, czy bardziej radykalny niż ten Konfederacji. Także to ciekawe zjawisko, no, przy wyborach się dzieją takie rzeczy. Przypominam, że na ostatnim posiedzeniu Sejmu powołaliśmy komisję nadzwyczajną, tak, do spraw właśnie likwidacji tego socjalu dla niepracujących Ukraińców.
O co chodzi z tymi komisjami nadzwyczajnymi? No, to jest, co tu dużo mówić, jednak pewna spychologia. Tak? Powołuje się taką komisję spośród tam, wybiera się z każdego klubu po kilku posłów. Oczywiście większość ma koalicja rządząca, żeby tam nic się niespodziewanego nie wydarzyło. No i ona będzie procedowała te trzy projekty, tak? Jeśli jakiś wpłynie, no to być może cztery. Efektem tego ma być scalenie tych projektów, poprawienie i jak wyjdą z tej komisji, no to zajmie się nimi już Sejm i trafi wtedy do właściwej komisji, tak? Co to oznacza tak naprawdę? No, oznacza to, że to jest granie na czas. Prawdopodobnie ten projekt nie będzie jednak przyjmowany przed wyborami, no bo te komisje, no, ona będzie teraz wyłaniała, tak, za tydzień czy za dwa wyłoni przewodniczącego, za miesiąc posłowie w końcu się spotkają, przeczytają te projekty, potem będą pewnie jakieś poprawki, dyskusja, strona społeczna będzie mogła się wypowiedzieć. Także to myślę, że to potrwa niestety aż do wyborów i obawiam się, że niestety tego nie będą chcieli przyjąć. Nawet też ten nasz projekt, gdyby był procedowany w normalnym trybie, byłby przyjęty, no dość szybko trafiłby pod obrady Sejmu. A tak, no to utknie tam właśnie w tej komisji nadzwyczajnej. My będziemy mieli tylko jednego posła, także niewiele możemy tam zmienić. Także z jednej strony wspaniała wiadomość, tak, wszyscy chcą nagle likwidować socjal dla Ukraińców, ale praktycznie jednak to jest taka zablokowanie tego, żeby to za szybko nie weszło. Także i pozytywnie, ale też bardzo smutno, no bo chyba tego naprawdę nie chcą zrobić. W Ameryce no, w dalszym ciągu trwają cuda, tak, w bardzo szybkim tempie imigranci tak, wracają do swoich krajów, no, z jakimś tam jedynym krajem, który jakby postanowił stawić opór, tak, i bo ci imigranci, którzy gdzieś tam są, no, wpadają, tak, złapią ich służby imigranckie, policja przy kontrolach, okazuje się, że nie mają dokumentów, nie mają stałego pobytu, no, są po prostu kierowani do ośrodków, a potem przekazywani i samolotami wojskowymi wracają do swoich krajów, do Ameryki Południowej głównie. No i Kolumbia taki samolot miała przyjąć, postanowiła go nie przyjmować. No to Donald Trump no, w bardzo szybkim tempie postanowił nałożyć na wszystkie <laughs> towary w Kolumbii 25% cło, a jeśli trzeba będzie, to kilka dni później podniesie je do 50%. Wystarczyło kilka godzin i władze Kolumbii no jednak zdecydowały się przyjąć imigrantów. Nawet zaproponowali, że wyślą sami ten samolot, tak, po swoich obywateli.
Sprawa została załatwiona w ciągu 2-3 dni. Samoloty amerykańskie już teraz lądują bez żadnych problemów. I tak wygląda polityka realna i my powinniśmy się wzorować właściwie na Trumpie. Mamy takie problemy u nas na bieżąco. No, zobaczcie Państwo, jak błyskawicznie świat się zmienił. No, jeszcze tam 2 lata temu, tak, 3, no Sterczewski, poseł Sterczewski biegał tam z reklamówkami, tak, zapraszał wszystkich uchodźców, tam było sporo wypowiedzi posłów lewicy, tak, żeby wpuszczać, potem się sprawdzi, kto to wchodzi. No, u nas nastąpił zwrot, w Ameryce już całkowity zwrot i bardzo skuteczne działanie. U nas one są jeszcze nieudolne, no właśnie ten przykład tego 800+ dla Ukraińców. Są zapowiedzi, ale działań jakoś niewiele. Na szczęście uszczelniono granice, no ale być może też powinniśmy właśnie wziąć się za tych rozrabiających, tak, imigrantów, którzy są w Polsce i po prostu odsyłać ich do macierzystych krajów, tak. Obywateli Ukrainy no, sporo było, uciekło na zachód, no, być może przydaliby się na froncie, tak. Teatr Banialuka, bielski pomysł, tak. Istnieje taki teatr, teatr lalek dla dzieci przede wszystkim, ale też dla dorosłych. Kilka sztuk jest w Bielsku Białej, dla tych, co nie znają Bielska Białej. No i wykombinowano, że koniecznie trzeba zbudować, tak, nowy teatr, zamiast remontować stary. Twierdzą, że się nie da wyremontować. No ale już pal licho, tak, pomysły samorządowców mogą być różne. Na to chcą wydać ponad 100 milionów grubo. Ale co ciekawe wydarzyło się w ostatnim czasie, bo jest sporo protestów w Bielsku Białej, tak, to ma być w miejscu targowiska, chce się stamtąd usunąć tych, którzy handlują, potem ma to wrócić, niby nie wiadomo, czy wróci. Dość spora dyskusja trwa na ten temat, lokalni, różni społecznicy się wypowiadają, jedni są za, drudzy przeciw. No ale zupełnie cichaczem, tak, zupełnie obok tego sporu, no, bielski ratusz podjął decyzję, że czas już zaprojektować tą Banialukę, tak, czyli już nawet nie czekają na to, jak to się rozstrzygnie, tak, czy mieszkańcy się na to godzą, czy nie godzą. Ratusz brnie jakby w to, co sobie zaprojektował. No i właśnie a propos projektowania, no chodzi o projekt. I wyobraźcie sobie Państwo, że ten nowy gmach, tak, coś w stylu Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie, tylko troszkę mniejszy, ale bardzo podobny taki kanciasty kształt, bo już jest wizualizacja.
No i postanowili zrobić projekt tego. No i cichaczem go gdzieś tam przepchnęli, wyłonili zwycięzca przetargu, tak, ma wykonać ten projekt. I tutaj kwota, wyobraźcie sobie, ile Państwa zdaniem powinien kosztować taki projekt. Tak? Ja na szybko zrobiłem sobie jakiś tam research w podobnych budynkach. No i chodzi o to, że takie budynki mniej więcej, koszt zaprojektowania takiego budynku, no to jest koszt 2 milionów, no czasem maksymalnie 3 milionów złotych. W Bielsku-Białej postanowiono, że wyda się na to 7 milionów złotych, wyobraźcie sobie. Czyli wywalamy 7 milionów złotych, tak, na projekt, na papiery. Właściwie za 7 milionów to myślę, że ten stary gmach to po prostu by lśnił i można by go naprawdę świetnie zaadoptować i wyremontować. A tak to będziemy mieli projekt, a właściwie finansowanie tego, całej tej budowy nie wiadomo, czy dojdzie do skutku, tak? Bardzo ciekawa sytuacja, warto obserwować, co się dzieje z tą Banialuką, no bo tutaj to jest chyba taki lokalna studnia bez dna. Wygląda na to, że będziemy obserwować Banialukę. 7 milionów złotych, 5000 metrów wydano na nową Banialukę, ale Banialuki nawet nie widać. Dzieją się rzeczy niebywałe, przede wszystkim w Unii Europejskiej, ale ten wiatr zmian no, wieje, wiadomo, ze Stanów Zjednoczonych. Donald Trump wycofał się z porozumienia paryskiego, no i wystarczyło zaledwie kilka dni i nagle w Unii Europejskiej przyszło otrzeźwienie i mówi się już o jakimś pakiecie ustaw i dyrektyw upraszczających, tak? Ale co one mają upraszczać? No, to jest nic innego jak wycofanie się z Zielonego Ładu. Boją się dokręcać śrubę, bo miał wyjść ETS 2. ETS 2, przypominam, to jest pakiet ustaw, które mają przede wszystkim dotknąć zwykłych obywateli, tak? Czyli kierowców, tak? Posiadających samochody spalinowe, no i osoby, które ogrzewają dom gazem, węglem, mają budynki nieocieplone, tak? Tutaj by koszty no, naprawdę były absurdalne. Nawet Donald Tusk, tak, się gdzieś tam ocknął, chyba zrozumiał, w czym pies jest pogrzebany i zapowiedział coś takiego, że jeżeli ten zielony ład będzie wdrażany w takim tempie, jak to uzgodniono wcześniej, no to nie jeden rząd w Europie upadnie. Także mamy tutaj sygnał, gdzieś błyskawicznie chyba przyszło jakieś otrzeźwienie i politycy unijni zorientowali się, że no rzeczywiście To wahadło idzie w prawą stronę i obywatele Unii już po prostu nie życzą sobie takich cen prądu, gazu, tak, nie zamierzają wycofywać się z samochodów spalinowych. To powinno iść naturalnym rytmem, a nie być sztucznie przyspieszane. Elektryki niemieckie, no, jak widać po statystykach, no, zupełnie się nie sprzedają, także sztucznie nakręcona rewolucja, no, upada na naszych oczach. No. Kibicuję temu mocno, im szybciej upadnie, tym lepiej. No, nieszczęście nasze polega na tym, że za władz PiSu no, zamknięto 17 kopalń bodajże. Jest szykowane, kolejne zamknięcia są szykowane kopalń w Polsce. Niemcy już profilaktycznie tych kopalń nie niszczyli, tak? U nas je betonowano, zalewano, niszczono infrastrukturę, chociażby sprawdźcie sobie historię kopalni Krupiński, jednej z najnowocześniejszych kopalń, którą właściwie zrównano z ziemią, a Niemcy zabezpieczali te budynki, nie niszczyli ich. Im będzie dużo łatwiej uruchomić te kopalnie z powrotem, a my zostaliśmy no, trochę z ręką w nocniku, ale miejmy nadzieję, no, że ten zielony ład zostanie powstrzymany i przynajmniej uratujemy to, co mamy. Tak. A rewolucja zielona, tak, niech się toczy własnym rytmem, już na spokojniej, ale przede wszystkim nie wdrażajmy tych wszystkich absurdalnych przepisów. Także jest szansa, że powolutku to gdzieś jednak pójdzie w dobrą stronę. Kongres Konfederacji. No, wydarzenie, które już urosło do takiej rangi, gdzieś w internecie krążą opinie, spiski, różne teorie na ten temat, co to się nie wydarzy na tym kongresie, tak? Przypominam, że partia Konfederacja to nie jest to samo, co Nowa Nadzieja, Ruch Narodowy czy Korona Grzegorza Brauna. To nie jest to samo, co Klub Konfederacji. Istnieje partia, tak? Partia techniczna, to jest około 80 osób jest członkami tej partii. Ona została założona w 2019 roku. No i narosły takie mity związane z tym, że kongres nie odbył się w terminie. Tak? No to przypominam, że w statucie jest taki zapis, że do czasu wyłonienia nowych władz, tak, władzę pełni stary zarząd i stara rada liderów, a gdy odbędzie się kongres, tak, no to nowe władze zostaną wybrane i one już będą pełniły funkcję przez następne lata. No i nie wiem tak naprawdę, jak to się stało, ale naprawdę narosło tyle różnych teorii spiskowych, Spiskowych i innego rodzaju, że konfederaci bronią się rękami, nogami, tak, żeby tylko ten kongres się nie odbył, no to proszę Państwa, 8 marca będzie kongres, przyjedzie te 80 osób i wybierze nowe władze. Zastanawiam się, skąd się pojawiły właśnie takie teorie, że ktoś się tego boi, tak? Czy członkowie Nowej Nadziei, czy tam członkowie Ruchu Narodowego, że obawiają się bardzo, że tam się może coś wydarzyć. No przypominam, że większość, którą stanowią członkowie z Ruchu Narodowego i z Nowej Nadziei, to jest ponad 80%, większość na tym kongresie. No to ja Wam mówię tutaj i przekonacie się już za miesiąc, że na kongresie nic się nie wydarzy. Może to wiele osób rozczaruje, no ale niestety tam jest taka przewaga nad tymi osobami, które jeszcze gdzieś tam pochodzą, tak, z tych wcześniejszych czasów, czyli jakiś tam jest członek jeszcze od Leroya bodajże, gdzieś tam jacyś resztki wolnościowców, tak, od pana Korwina Mikke, no i też z Korony, tak, ale to jest naprawdę mniejszość, także kongres, być może będą tam jakieś gorące dyskusje, ale no, technicznie mamy demokrację, tak, sądy wymuszają w statutach, żeby te statuty były demokratyczne, głosuje większość, większość wybiera władze statutowe i władze właśnie zarządy, Radę Liderów, nowy sąd w Konfederacji. Także no, myślę, że sporo osób będzie rozczarowanych, a widzę, że po ogłoszeniu tej daty rzeczywiście już ta temperatura jakoś opadła i chyba do wszystkich dotarło, że nic się tutaj nie rozpadnie, żadnych wstrząsów, wydarzeń nie będzie. Na koniec coś optymistycznego. No, chciałem Wam zwrócić tylko uwagę na to, że kampania Sławka Mentzena, no, na tej trasie, na tym poszczególnych etapach tej kampanii, bo przypominam, Sławomir Mentzen założył sobie, że odwiedzi wszystkie powiaty, ponad 300 powiatów w czasie tej kampanii. Już ma przekroczone 100, czyli 1/3 właściwie już zrobił, ale podczas tej trasy dzieją się rzeczy naprawdę niesamowite. No, w każdym powiecie 500, 1000 osób, naprawdę rekordy. Wydawało się, że ten bielski tutaj rekord nie zostanie szybko pobity. Bielski, żywiecki po sąsiedzku. Na Bielsko jeszcze przyjdzie czas. Tam przyszło ponad 1000 osób. Nagłośnienie okazało się trochę za słabe. No, bardzo szybko to poprawiono, już jest więcej głośników, już zdecydowanie lepiej słychać, ale wynika to z tego, że nikt się nie spodziewał takich tłumów. Nikt się nie spodziewał w miastach powiatowych imprez na 1000 osób. No ale takim spektakularnym jakby języczkiem uwagi czy wydarzeniem, sprawdźcie sobie Państwo spotkanie Sławomira Mentzena w Grybowie. Przypominam, Grybów, miejscowość, w której mieszka 6,5 tysiąca osób.
Prawo głosowania, no nie wiem, może mieć 5000 osób, nie więcej. Tam na rynku przyszło 1000 osób. No coś niesamowitego. Wiadomo, że to przyjechały osoby też z powiatu, tak, nie z samego Grybowa. No ale to pokazuje, co się dzieje wyjątkowego. Nie wiem, czemu jeszcze tego nie ma w mediach, czemu o tym się nie mówi. No domyślam się czemu, tak, bo nagle Polacy by się zorientowali, że mamy do czynienia z jakimś zjawiskiem, które no, nigdy wcześniej się w Polsce nie wydarzyło, tak? I kibicuję po prostu, warto na to zwracać uwagę, nagłaśniajcie to, pokazujcie to, bo im więcej Polaków dowie się o tym, co się dzieje na tej trasie, tym lepiej. I to jest, wcale się nie dziwię, że nagle pojawił się sondaż, w którym Konfederacja ma 18%, że pojawiają się sondaże, w których Sławek Mentzen ma 16%, 15%, czy powoli zaczyna doganiać Karola Nawrockiego. No i to jest efekt tych działań. To jest naprawdę mordercza kampania, tam jest po 4-5 spotkań dziennie. No wyobraźcie sobie Państwo tam przejeżdżać jeszcze między miejscowościami po 70-80 kilometrów, 5 spotkań dziennie, tak, co 2-3 godziny. No, oprócz tego, tak, trzeba być jeszcze w Sejmie, pracować i kampanię prowadzić też gdzieś w telewizji. No, niesamowita robota. Jestem pełen podziwu i będę kibicował i zachęcam też Państwa do tego, żebyście wspierali, kibicowali. Szanowni Państwo, na koniec zachęcam do subskrypcji, do zostawienia lajka, udostępnienia ewentualnie tego podcastu. Bardzo proszę o komentarze, bo to jest fajna forma interakcji i bardzo proszę o zadawanie pytań, o ewentualnie poruszenie tematów, o których chcielibyście Państwo, żebym mówił w kolejnych podcastach. To jest fajna forma rozmowy z widzami, także zachęcam do tego. No i dziękuję bardzo.